Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w Y T Universalis. Skład ten sam jak zawsze, gramy.
Elo.
Tak. Dalej.
Dobra.
Dzień dobry.
To są moi wasale w
Cześć, o.
Podbój.
ogóle.
Hej.
Podbój więcej, dajcie mi tego więcej.
A że są wasalami te plemiona, a nie na przykład protektoratem, ale...
Gdzie mój manpower?
O, któryś mi wasal wysyła złoto? Czy ten nie wasal, tylko kolonia, tako. Świetnie. O, buntownicy. O kurna, jak się rozwalili ci buntownicy w tako.
Taco Bell? Czy Taco Hemingway?
Tak. Ty, A, C, C, O, no nie widzisz pewnie, więc coś będę tłumaczył.
Ok. God damn it.
Że tą kolonię przestanę wspierać, tam już się sami ludzie porozwijają. Już. Czekaj, to czyli mówisz, że jakie to miało być wybrzeże, Lookas?
Cape, Cape Coast albo Gold Coast.
Cape Coast, Cape Coast,
Nie, go, czekaj, go, Gold Coast jest lepsze.
Gold Coast. Boże, mi poznaj.
A te same kary i bonusy, więc.
Gold Coast. O Boże, im to znajdę.
To mi się nie podoba.
O.
Umarłem, no i mam gościa trzy dwa dwa, taki biedak.
Co mi się umiera?
<laughs>
Kiedy mi te bunty wybuchną? Jezus Maria. dziewięćdziesiąt procent jest, to autonomii zwiększyć nie mogę.
Gold.
To nie wojsko mogę tam ustawić.
Trade value, nie, to nie trade value było, tylko trade.
Nie chcę się buntować w ogóle.
No, trade company.
Doaba, gdzie jest Doaba? A nie. Ej, mogę zwiększyć autonomię. Czekaj, nie, gdzie jest ta Doaba jeszcze raz?
A, jest trade company.
A nie, nie mogę zwiększyć autonomii, kurde. To się port przyda uruchomić.
Dobra, Gold Coast. A, jest Gold Coast, dobra. Widzę. A, bo to jest porcik. Dobra, już wysyłam. Jezu, ile ludzi tam jest do... Będzie ciężko, trzeba będzie wysłać wsparcie. Za chwilę tam będę wysłał kolonistów.
To będę wdzięczny.
Kurde, jak patrzę, co się dzieje w Tako, ja pierdzie.
To?
Jezu Chryste, wszystko im pozajmowałem i teraz mają tyle buntów. No i...
To dobrze, no. <laughs>
No cóż. Spain Papal States Opinion. Nowe jednostki.
A Faust, muszę ci podziękować,
Mm.
że podzieliłeś tą Persję na pół, teraz jednostki z zachodu nie przyjdą jej pomóc.
Mm. Dobrze, dobrze. Ty ją podbijesz, łatwiej mi będzie ją odbić.
Tam, nie?
Spróbuj okrążyć świat. Night shipy lecą. Ulepszać statki. Gal...
Gdybym miał flotę, to bym na Japonię już się wbił.
Ale nie masz, biedaku.
Ja nie mam.
He, he.
Znaczy ja mogę mieć. Ile mam limitu floty? dwadzieścia jeden, a oni mają pewno chuj więcej ode mnie. Otomo. Nie, czterdzieści sześć. Jak zrobię... Oni mają same galery. Jak zrobię heavy shipy, to ich zniszczę. Ale będą mnie tak kosztować. Na jedną wojnę będą w sumie.
I będę musiał znów to wszystko odbijać. Ja pierdzielę.
Ming, kiedy ty się rozpadniesz jeszcze raz? I nurtuje to jedno pytanie.
Okej, musimy w końcu się też wymienić tymi prowincjami.
E, znaczy nie wiem, ja myślę, że jak ci, ci już to jakoś prześlę ci ofertę na Nawrę, później ci prześlę ten Wikanię, to później e, prześlesz mi ofertę na Porto i ja jeszcze ten
Rosja bez manpowera.
Dobra.
na Kaupo.
Co tak cię śmieszy?
Żeby tak po połowie przeszło.
No trochę mnie śmieszy, że moje bunty ci pół manpowera zżarły, a drugie bunty jakieś pierdółkowate wojny.
To nie twoje bunty.
A, to inne bunty. W kraju nie myślę.
Nie, to było to, że po prostu na Szwecję jak się rzuciłem, to nawet mi się nie chciało jednostek dzielić, tylko po prostu rzuciłem się trzystoma dwoma stakami. Czyli staki po trzydzieści dwa tysiące. E, Marcie, ja sobie radę dam.
Bo masz tylko Conquer Wschód do morza, które zaraz dostaniesz. Ja radziłbym ci tam Kamczatkę zarezerwować szybko.
Którą Kamczatkę?
Bo są takie małe gnoje tam z zachodu, które uważają, że Kamczatka należy do nich.
Gdzie?
Takie małe gnoje tam z zachodu.
Ech.
Czekaj. Kamczatka, wypowiedz wojnę, są superiority.
Widzisz?
Gdzie jest Kamczatka?
<laughs>
Ja nawet Kamczatki nie widzę, to wiesz.
O, jestem bardziej...
Gdyby to była, był medieval, to bym ci pokazał mapę, ale ja też nie widzę.
Albo w cywilizacji ten, czwórce było coś takiego, że kupujesz mapę też.
Dobrze jest.
No, można było się wymieniać.
Pamiętam, że ja w piątkę grałem pół godziny. Za tyle, bo nie ogarnąłem i odpuściłem. Pierwszą prowincję na świecie oklejmowałem.
G Z.
Nice.
Tak to zwykle, zwykle...
Ale kurka, było tak kiedyś, że za claimowane prowincje się nie płaciło tych dyplomatycznych punktów?
Było, było.
Naprawdę? Jezus, to ja się tysiąc siedemset godzin się skapnąłem dopiero, że tak jest. <laughs> Naprawdę.
No nieźle.
Dlatego mnie trochę wkurza, że straciłem połowę claimów na Polskę.
A ja mam fajny pomysł na serię, którą mogę zrobić.
No jaki?
Powrót do przeszłości.
No. Już mówiłeś nam o tym.
To,
Wiem, ale
Mm.
a to już nie pamiętam.
mówię jeszcze raz, się pochwalę.
O co tam chodziło?
E, czyli, że ben, e, cofnę się do pierwszego patcha w grze.
Znaczy do pierwszy, pierwszego wydania gry bez...
A, to dobrze, to dlatego nie pamiętam, bo głupie.
Jak głupio, ja się zestrem jak tam pójdę, jeszcze się tam przegrasz.
E, to, to jest jedyne patche, na którym możesz zrobić World Conquerora. Znaczy tym Ryuku. W zasadzie to do tego patcha jeden z osiem jakoś, tak?
Wtedy są ko- prowincje jakoś tańsze.
Nie, tam exploity można było robić. I się grał na wasali.
Oni mają kurna Tunezję.
A bo Liberty Desire chyba wtedy nie było.
Tunezja to taka wysepka tylko? Jesus.
Jesus Christ.
A i też wtedy y, wiem, że jakoś agresywna ekspansja
No, Tatooine.
Tu.
inaczej też działała wtedy.
Nie, Dierba, Tatooine jest niżej. <laughs>
Krucjatę wywołałem.
Co ty już znowu z Austrią walczysz?
A były wtedy Rebel frakcje, czy nie było?
Oczywiście.
Nie.
Bo pamiętam, że V trzy to było denerwujące, bo nie było i miałeś na przykład dziesięć procent szans, że ci się zbuntuje. <clears throat> I miałeś dziesięć procent szans co miesiąc, że ci się zbuntuje. Z reguły w przeciągu roku ci się buntowali.
Potrzebowałem woj wojny z Austrią, żeby mi te Czechy mnie nie...
Ekskomunika na Austrię. Kurde. Mam zbyt dobre...
Możesz?
Nie mogę, za dużo mają, za dobre relacje mają. Oni, a Czesi nie są katolikami. Polacy? Kurde, też mają zbyt dobre. O, nowy król. Regencja. No już nie będzie. I nici z wojny z Maroko. O, Zapotek się jeszcze wyswobodzili. Świetnie, wasalu. Cofnąłeś moją całą robotę.
Życie.
I regencja. Ile?
Życie, życie jest nowelą.
To tylko na wezwania mogę. Czy była w... Było złoto. Jej, okrążyłem świat.
Zarabiam w końcu.
To prestiżu?
To tak?
Tak. To prestiżu czterdzieści Navy Tradition.
Nie! Nie włączyłem fortów!
Deep Lost.
Ale na chuj ci forty.
Kurwa, no bo mi zaraz zdobędą!
I sta... Moje statki straszły. <laughs>
Ale First Season zostałem sobie smash, nie?
Ale mam.
Ruszcie dupy!
Opłynąłem, opłynąłem.
Jezus, przecież włączyłem dźwięk.
Błagam. Ała.
Ale akurat o tobie piszą, Faust.
Tak?
Tak. <laughs>
Co tam ciekawego?
Podziel się trochę.
Zabiję tego, co w, cały czas je. W tych filmikach.
Kurczę, przydałoby się coś zjeść znowu, bo tak.
<laughs>
Ja widzę, że masz problemy z tym.
Na sucho.
Chyba bardzo cię lubią. Nie wiem czemu.
No, ja też was kocham i szanuję. Macie, poczęstujcie się kanapeczką.
Ale przynajmniej już nie są tymi całymi wasalami swoimi. Ale ciekawe, że mają ze mną rozejm. Przecież to byli ich buntownicy, nie moi.
Gdzie ta jednostka ucieka?
Nom, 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 nom. Nom, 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 nom.
Kończycie uciekać kiedyś? Kończą, do prowincji ze złotem. O pięknie, zaatakujcie mnie w górach. Tak, poproszę. Jaram się tym widokiem.
Po co? Lepiej, żeby cię atakowali na polach.
No ale stoję w defensywie. I teraz jeszcze wsparcie dojdzie, którego nie widzieli. Jeżeli zdąży, chłopie, dawaj. dwudziestego January. No nie, nie wytrzymają tyle. No i padli. Lider, jakikolwiek lider, dawać. Zdążyłem z liderem, okej. No kurwa. Wygram kiedyś bitwę z Persją, czy nie wygram?
Nie.
Gdzie wy uciekacie? Do tej samej prowincji? Ok. Ucieknijcie gdzieś bliżej. Nie, kuźwa, do tej samej prowincji uciekają. Już straciłem dwadzieścia tysięcy ludzi. Port. Super wojna.
Pamiętaj, mogło być gorzej. Na przykład mogłem ja teraz stwierdzić, że jednak nie pozwalam ci bić Persji. A właściwie stwierdzam, nie możesz bić Persji. Co ty, Persję chcesz bić?
O, mam Casus Belli, Overseas Expansion, mam na min.
Zapomniałeś o Warnet.
Wojska. Gdzie są moje wojska?
Czyli Ming też nie jest niecywilizowanym krajem. Uuu.
Czemu ja tutaj w ogóle mam trzydzieści nieużywanego staku? Myk na Ojrat.
O, jakiego ma szoka ten, ten odkrywca. Chyba do odkrywcy nie. Dobra. Z Anglią wojujesz.
Minus trzy za teren, ale dajcie radę.
Thomas Louis de Victoria.
Dobra, wchłonęli ich.
I prestiż. Po co mi prestiż? Już tego prestiżu mam tyle, że już nie potrzebuję.
Ja też mam osiemdziesiąt osiem.
To. Ej, native free.
No.
Dobra, oczyszczam.
Ale prestiż to im większy masz kraj, tym łatwiej.
Dobra, muszę zatrzymać na chwilę.
Znowu? Kurna mać.
Tak, bo no mi bunty wybuchają, sekunda.
Jesteś jedynym krajem, który korzysta z tej aktywnej pauzy.
A co mam zrobić, jak chcę przeżyć?
Nie. Powiedziałbym, ale cicho będę.
Może, możesz przeżyć, jeżeli zostaniesz wasalem.
A, czyli że suweren będzie mi pomagać z buntami, tak? Dobry pomysł.
Oczyściłem ten Gold Coast z tubylców, nie wiem, czy mogę ci jakoś to odsprzedać po prostu.
Ten nie, dopóki nie zrobisz, to nie możesz.
To szybko minie, już nie ma tubylców, więc...
Okej, już mam półtora tysiąca zebrane.
Dobra, Persja idzie kuźwa pięćdziesiąt tysięcy. Macie w pierdol.
Mam nowe Victory Cardsy, wiecie?
Ale fajne w, w ogóle... Hmm.
Masz nowe?
Wiecie gdzie?
Nowe?
Polska oczywiście.
Ja jeszcze nie mam za trzech tysięcy.
Ja mam cały czas stare i w sumie nic nie robię z tymi Victory
Ja też mam.
Siedem, siedem nowych prowincji muszę
Cardsami.
Ja też mam stary, właśnie trzeba te...
zdobyć.
A to za ile będzie punktów?
Czekaj, to Lookas, wymieniamy się teraz za prowincję, po prostu prowincja za prowincję.
Eee, w którym?
No ten, że ty mi Porto, ja ci oddaję te prowincje, w te trade noty podobie.
Ta, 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 tylko muszę wojny zakończyć.
A, dobra.
Czekaj, z tym, z tymi mogę już skończyć, to już po kolei kończę, Sue for Peace.
Uuu, dowódca dwugwiazdkowy, jak świetnie.
Ale ich teraz ze stack wipe'uję. pięćdziesiąt tysięcy na dwadzieścia pięć. Chodźcie, czekam. Na płaskim terenie.
Hmm.
Nie?
Znowu wojnę prowadzą.
Dobra, nie poszło, nie poszedł stack wipe niestety.
Ja mam nadzieję, że nie będę musiał jeszcze, ich jeszcze korować.
W ogóle, że też mam sobie moda, który mi tam reguluje jakąś wielkość statków, są properties called ships, czy jakoś tak się nazywa. Statki są odpowiednio wyskalowane względem każdego.
Tak?
Jakoś, no. Przynajmniej tak rozumiem to. Że inaczej wyglądają galeony, jak pływają, a inaczej wyglądają na przykład statki. Na przykład ten. To mniejsze po prostu też. Dobra, to jest już.
A ja dopiero teraz zacząłem doceniać ten papiestwo i cały ten system.
Hmm, fuck.
No, teraz naprawdę dobre bonusy daje.
Ej, a hordami na dezercie dostajesz tylko w defensywie bonus, tak?
Nie rozumiem.
Jak masz desert, czyli pustynię, jako teren bitwy, to tylko w
Mhm.
No, nie, wiesz, też myślałem, ale to jest inaczej.
obronie dostajesz bonus chyba.
To jest tak, że na każdym tym twoim terenie, w zależności od tego, czy twoim tylko własnym terenie, masz zawsze shock damage zwiększony w obronie lub w ataku.
Ale na swoim czy na czyim także? A, to chujowe.
W zależności od tego, czy atakujesz, czy bronisz. To kiedyś było tak, że to były te tereny, a teraz już od... No, znaczy w Kozakach na pewno już to jest tak, jak ci mówię.
No mam w sumie zwiększony atak.
Dobra, możemy brać PiSa.
O! Of tea and sugar. Zwiększona cena cukru i herbaty. Prestiż i pi- pieniądze. Pierdziele.
Pieniądze.
Pieniądze.
Money, money, money.
Pieniążki.
Ech.
Papa Anglio, było miło cię znać.
Chyba ma kolonię.
Pierdoli, że mi spierdolili na inny kontynent.
No, <laughs> no mnie.
<laughs> No nie. <laughs> To tutaj miliard lat podbojów, żeby zniszczyć.
Nie miałem się... Ale, oni, ale to jest kolonia jeszcze robiona, nawet... Oni mają w ogóle stolicę. W Bermudach.
Nie, to oni tam przeniosą stolicę w takim razie.
O, niewolnicy gdzieś są. W tym.
Ale to w sumie to ciekawe, jak to działa, bo w tym momencie powinni mieć przeniesioną tam stolicę.
No, tak, mają do Bermud. Na Bermudach mieli pełną kolonię. Nie zauważyłem, że na Bermudach robili. To już z Czechami mają.
No to Anglików w Europie już nie ma. Dokonałem, wykonałem zadanie, odmeldowuję się.
Tak samo jak ja zrobiłem z Portugalią. A nie, już Portugalii nie ma. Podbita została.
Bo Portugalia to był trudny wyczyn.
Nie, Portugalia!
Nie, mój wyczyn został zniszczony. Ja muszę dokonać wyczynu Lookasa. O! Buntownicy atakują w kolonii w Barbarosie. Barbadosie.
French Britain. No to brzmi całkiem fajnie.
Pain will di- Kyoto discovered.
Dacie radę, więcej was jest.
O, Japonię odkryłem.
Dwa razy więcej.
Jezusie! Otoma.
I kurwa nie dadzą rady.
A co kto?
Przegrali z Persją. Każdą bitwę wygrywam. Jedna armia się pojawiła, która mi ściściła pół, pół wojska.
O, Korea. Ming Liang.
dwadzieścia jeden tysięcy manpowera w plecy. Kiedy mogę kolejnego brać? dziewięćdziesiątego pierwszego ok. Rosja, mam napisane, że dołączysz się do wojny. Ile w tym prawdy?
Do której?
Persją.
A po co do tej będę szedł?
Nie wiem, ale komputer nigdy nie kłamie.
Nie, nie idę. Tam nic dla mnie nie ma. Chociaż wiesz, claima mogłem zrobić gdzieś tam chyba nawet mam. Nie, już nie mam. Ja tu sobie bezpiecznie siedzę w kraju swoim.
Kuźwa! A, dobra. A za Persja mi czyści bunt, ok. Się tam podoba. A nie, to perski bunt, kuźwa, nie.
Raz, dwa, trzy. Dobra, jeszcze jedno. I niewolnicy poza tym powstali. Trade good.
Samych niewolników by się robił.
No nie, stop, milion decyzji.
Och.
Tracę stabilność.
Hmm.
Albo dobiorę to, to wezmę to.
Mam niewolników, bo mam tyle kolonii.
O, fajny dziedzic, cztery cztery dwa w ogóle. Ale jedenaście lat ma jeszcze.
Jakim cudem Finlandia nie miała kora w Finlandii?
Przyprawy.
Może anulowali im albo coś, nie wiem.
Nie wiem, Gold Coast to ma ten, barwniki, to ci Lookas pocieszyć.
Chyba.
O, to dobrze.
Ej, gdzie ja mam niewolników? Gdzieś musieli się z nimi powstać, bo słyszałem. Albo mogło mi się przewidzieć.
Buntownicy mnie zaatakowali w górach, mi tam pasuje.
Ja mogę armię powiększyć o trzy.
Hmm. Ta Francja taka trochę napoleońska.
Nie, Anglia zajęła, Fra- Napoleon Francji nie zajął.
Jeszcze nie. Właśnie. Weź mnie nie zaniżej.
Widzisz?
Ech.
Ty mnie nawet nie widzisz.
To ty Hiszpanii co nawet pozwalasz mu na to po prostu tako?
Lu- Lookas się przed zimą nie cofa.
Mamy układy pewne.
No, co ta Rosja? Jakieś border fictiony mamy.
No właśnie nie wiem, co się dzieje.
Francja z Rosją, Border Fiction.
Co, zamieszki są na w tej granicy francusko-rosyjskiej.
Kozacy coś tam mówili, ale nie, nie słuchałem ich.
Ważna sprawa.
O, pieniądze albo prestiż. No pieniądze, bo prestiż mam. A da się zobaczyć, kto ma największy prestiż? Nie za bardzo. A da się. Ja.
Brawo.
A nie, to nasza jest największa trójka. Kto ma najmniejszy ujemny? Awa. Genuę można wziąć pod unię personalną. A nie. Mówię tako, kurde. Za wojnę tu bierze za Austrią.
Hmm, trzy stabilności i stabilność na plus dostałem właśnie.
W ogóle, że wszyscy
Możesz mi jedną wysłać, mam
No ja
ulepszają forty.
zero.
mam minus jeden i tam nie boli.
To czy mam do wyboru tak, stabilność, dwadzieścia pięć prestiżu i czterdzieści administracyjnych punktów? Lub dziesięć armii, tradition, navy, tradition i sto military. I wolę to drugie. Prestiż jest spoko, ale mam prawie max.
Co tak cicho jesteście?
A ja...
E,
Myślimy,
No,
bolicze.
myślimy.
Ja już tak myślałem, co, czy mi
zastanawiam się.
Ja się też zastanawiam, e, Faust, nad jedną rzeczą.
czasem neta, neta nie wyjebało.
Hmm.
No.
Co twoje zasrane wojsko robi w Khorasanie?
Po pierwsze, ono nie jest zasrane. Po drugie...
A, to obsrane, bo już się boją przy mojej granicy.
Czekam, aż zrobisz e, pokój z Persją.
Ja też na to czekam, szczerze mówiąc.
No.
No.
Poprawiłeś tą nazwę trochę, już nie jest tylko w Afryce.
Czekajcie, czekajcie chwilę, telefon.
Całkiem duża. Zwolnimy może na dwa albo coś.
Na dwa.
No dobra.
A po co ci to zwalnianie, co?
Jezu, jak mi się te nazwy bugują. Jak tak przybliżam.
Ja
O.
Oh my god!
pierdolę, jak ten głos włączyć?
Znowu Fausta obrażają.
No możliwe.
Czemu mnie obrażają? Proszę mnie nie obrażać.
Bo stoisz z tym zasranym wojskiem na granicy.
Nie dlatego mnie obrażają.
Czemu jak u mnie króla nie będzie i następcy tronu, to jest wojna o unię personalną między Rosją a Czechami?
Oni stoją w górach?
Uuuu.
Nie, stoją na dezercie.
Czekaj, Królewski Mariaż.
W sumie?
Może Mariasz chce
Co się kurwa
Wezmę pokój,
zanonsować?
dzieje?
sekunda, potrzebuję pokoju.
Nie, ja już z Kixuniem mam
To był fort.
Okej, jestem.
wszystko tutaj.
Teraz kim będzie między kim a kim?
Dobra, trzeba.
Między Hiszpanią a Rosją.
Co się dzieje?
O Boże. Będziemy mieli wojnę secesyjną.
Ja biorę pisa.
Ale...
Ja się nie dam.
Czemu?
Ty będziesz ty w Unii personalnej. Wolisz być pod moją Unią czy pod czeską?
Ja się z każdej uwolnię. <laughs>
Zrobimy tak, jak było w, w tym.
Tak.
Na początku.
Czemu pauza?
A, bo ja tutaj robię pisa.
Repus nie ogarnia.
Eee.
Pisy, Boże. Ja robię pisy i jakoś nie musiałem pauzować.
A, czyli mam włączać już y, ten. Dobra, maintenance. Ideolo, the Sultan becomes Khalifa. Western Focus.
Jeden zdobyłeś? A no masz.
Dawno.
Win.
Dawno, panie.
On się nie opierdala.
Nie ma opierdalania, sie.
Czysta pompa.
Uhu. Cztery westernowców.
Austria, środkowy palec.
Co wziąć od Austrii? Kurde, nie mogę nic wziąć.
O, sto dziesięć procent overextension. Ups. <laughs> Bywa.
Sporo.
Kogo atakujemy, mówicie?
Stolice.
Kto ma tyle procent?
Że... Koalicja?
No nie, nie
Nie, over, nie, overexertion.
Ale ja też, ale chcę koalicję.
overextension, nie over...
Policji nie.
Ale że na, nie, nie, że na mnie.
Koalicja.
Na ciebie.
Ty masz u mnie Rosję o całe minus sześć. Więc shut the fuck up.
Dobrze jest. Ty u mnie masz minus siedem.
<laughs> Widzisz, jesteś agresywniejszy ode mnie.
U mnie Rosja ma zero, bo sojusznicy.
U mnie, <laughs> ja mam na Rosję ten. Jezu, car wybawiciel, tak z dużych napisane patrzę. Nie tak złe.
Otomani mają zero także.
To co, zmienił nazwę kraju na Car Wybawiciel?
Nie, ale fajnie byłoby, gdyby można było zmienić nazwę kraju, wiecie, tak.
<laughs> Haha, ten tutaj, Car Wybawiciel pierwszy.
No bo miałem cały czas tak chujowych władców, a tu nagle cztery, trzy, sześć.
No ale to tak miałem w tym właśnie na Śląskim jak gram. Cały czas mam Piasta jeden dwa jeden, dwa zero dwa. Po prostu masakra jakaś. A w końcu doprowadziłem do tego, że mi zabili króla i jest lepiej.
Jest pięć dwa pięć następca.
O, Education of King.
pięć pięć pięć.
Czym króla podlepszyć? W dyplomacji by się przydało.
Place.
Co to się stało?
<laughs> Nie, nie wiem.
To znowu.
Ja nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje, ale proponuję zakończyć odcinek, bo już jest dwudziesta piąta minuta.
Trzeba mu odebrać tą możliwość.
Kur!
<laughs> To okej, to kończę.
Okej, to co ja zaczynałem, to ja kończę chyba.
Faust swoim...
Mhm.
No to dzięki wielkie, przyjdźcie na następny odcinek, będzie naprawdę fajnie. Z tego co widzicie.
Bardzo fajnie, polecam.
To co, na razie, pa.
Pa.
Cześć.
Cześć.